Jedną z pokus współczesnego człowieka jest chęć bycia niezależnym, samowystarczalnym. Co więcej, ta pokusa związana jest również z tym, że sobie będzie przypisywał wszelkie dobro, które uczynił. Pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. A dzisiaj w Słowie na dobranoc bajka. Taka bajka, bajka, najprawdziwsza bajka ze zbioru opowieści, jedno opowiadanie za drugim. A czego dotyczy bajka? No chyba tego, o czym <laughs> mówiłem już na wstępie, czyli tej samowystarczalności, a jeszcze bardziej tej pokusie, by sobie przypisywać wszelkie zaszczyty, sobie przypisywać wszystkie umiejętności, dary, talenty, no i całą chwałę, tak, że tak powiem, zagarnąć dla siebie. <laughs> Wysłuchajcie proszę dzisiejszej bajki. W kraju nie wiem gdzie żył człowiek, który chciał wszystko robić sam. Nie dlatego, że był najzdolniejszy ze wszystkich swych współziomków, ale po prostu dlatego, że nie chciał dzielić się z innymi zasługą za jakąś pracę. W świecie, wiadomo, są osoby chciwe pieniędzy, zaszczytów, on zaś był chciwy pochwał. W konsekwencji nie mógł znieść, by ktokolwiek zabrał mu część z pochwał. Nie akceptował również rad. Całą zasługę chciał mieć dla siebie. Żyjąc tak, przyzwyczaił się rezygnować z pomocy innych. Przyzwyczaił się też do samotności. Wkrótce stał się egoistą, zrzędą i zarozumialcem. Pewnego dnia, pracując we własnym warsztacie, usłyszał, że ktoś puka do jego okna. Obrócił się i zobaczył dziecko, które patrzyło na niego, uśmiechając się. Wejdź, powiedział. Zobaczysz, jak pracuje kowal. Z kawałka żelaza zrobię mocną łopatę i to bez żadnej pomocy. Dziecko zadowolone patrzyło na jego pracę. Wpierw rozgrzał żelazo w ogniu, potem, gdy się rozżarzyło, zaczął je kuć na kowadle wielkim młotem. Operację tę powtórzył wielokrotnie, aż żelazo przybrało odpowiedni kształt.
Po skończeniu pracy kowal spojrzał na małego gościa. Zdziwiony zobaczył, że malec zbliża się do ognia, jakby chciał posłuchać trzaskania płomienia. Co robisz? Zapytał zaciekawiony mężczyzna. Słucham ognia. To ci dopiero. I co on mówi? Mówi, że bez niego wszystkie twoje wyroby byłyby jeszcze zwykłymi kawałkami żelaza. To jego ciepło powoduje, że metalom można nadać kształt. Tak, to prawda, powiedział do siebie kowal. Pewna część zasługi należy do ciepła płomienia. Ale dla człowieka jego pokroju, który chciał wszystko robić sam, był to wielki afront. Doszło do tego, że znienawidził własną pracę i przestał być kowalem, a został stolarzem. Z pewnością nie będzie dzielił zasług z żadnym ogniem. Jednym słowem, w całym regionie nie było zręczniejszego stolarza. Pod jego rękoma drzewo nabierało kształtu raz mebli, raz krzesła, raz stołu albo tysiąca innych pożytecznych przedmiotów. Chciałbym posłyszeć, co by mi powiedziało teraz to dziecko. Od czasu do czasu zapytywał siebie. Ale dziecko nie pokazało się więcej. Pod koniec listopada przyszedł do niego proboszcz miasta. Potrzebował nowego żłóbka na zbliżające się Boże Narodzenie i bezzwłocznie powierzył mu to zadanie. Kowal, który stał się stolarzem, przyjął propozycję bardzo chętnie. Zresztą, myślał, cała wieś będzie podziwiała jego dzieło i kto wie, ile pochwał otrzyma. Z tą przyjemną perspektywą zabrał się zaraz do pracy. Wybrał najlepsze drzewo i przy pomocy hebla i dłuta z wielkim zapałem zrobił pasterzy, kilka owieczek, Józefa, Maryję, a nawet żłóbek. W Wigilię Bożego Narodzenia wręczył proboszczowi 3 kartony pełne figurek, jedna ładniejsza od drugiej. A ponieważ brakowało kilku godzin do mszy świętej o północy, ofiarował się, że sam ustawi zrobione figurki. Pod warunkiem, ma się rozumieć, że zrobi wszystko sam. Już prawie ukończył ustawianie figurek, gdy zdał sobie sprawę, że brak jednej figurki. Jednej, ale to była figurka Dzieciątka Jezus. Natychmiast pobiegł do swego warsztatu w nadziei, że zapomniał ją i że ona znajduje się w pracowni. Przerzucił wszystko, nim doszedł do wniosku, że zapomniał ją wyrzeźbić. Zmartwiony wszedł do domu i postanowił nigdy go nie opuszczać. O północy, ku swemu wielkiemu zdziwieniu, posłyszał, że ktoś puka do drzwi. Chodź do kościoła, chodź, powiedział zakrystianin. Ludzie chcą ci podziękować za wspaniały żłóbek.
Niepewnym krokiem, gdyż nie wiedział, czy dobrze zrozumiał, udał się do kościoła i wszedł bocznymi drzwiami, by go nie zauważono. Zbliżył się zaraz do żłóbka i spojrzał na niego. W pierwszej chwili nie chciał uwierzyć, ale leżało tam dzieciątko Jezus i on je znał. Było to dziecko, które spotkał, gdy był jeszcze kowalem. W uśmiechniętych oczach wyczytał dobroć tego, który przyszedł na ziemię nie po to, by szukać pochwał, by gromadzić zasługi osobiste. I nagle zrozumiał. I gdy ludzie zbliżyli się do niego, by mu pogratulować, on stwierdził, że na pochwałę zasługują również hebel, dłuto, drzewo, proste narzędzia, takie jakim jest on sam. Właściwie to dwa takie główne wnioski nasuwają mi się po przeczytaniu tej bajki. Jeżeli macie również swoje wnioski, swoje refleksje, to proszę podzielcie się nimi. Jakie refleksje mi się nasunęły. Oczywiście ta pierwsza, fundamentalna, że nikt z nas nie jest samowystarczalny, że potrzebujemy siebie nawzajem, że nikt z nas nie zrobi wszystkiego, ale wszyscy razem możemy zrobić bardzo dużo. <laughs> Wszyscy razem możemy zrobić bardzo dużo. I tak jest. Ktokolwiek myśli, że jest samowystarczalny, że sam sobie poradzi, no jest w błędzie. Jest w błędzie. Dlatego też już tak od strony wiary, od strony faktu, że jesteśmy stworzeni przez Boga jako już wspólnota, czyli mężczyzna i kobieta, oni siebie nawzajem potrzebujemy. Jesteśmy stworzeni też w tej relacji do Pana Boga. Boga też potrzebujemy. I co więcej, zobaczcie, że Bóg powołuje nas, powołuje Kościół jako wspólnotę ludzi. Jako wspólnotę ludzi. I jesteśmy sobie nawzajem potrzebni i trzeba sobie to uświadamiać. Kolejna taka druga fundamentalna rzecz, która przyszła mi na myśl, to wdzięczność dla osób, które wykonują zwykłą posługę. Tutaj właściwie można, nawiązując do tej bajki, powiedzieć, że no oczywiście stolarz, bardzo zdolny, geniusz, wszyscy go podziwiają, wszyscy go chwalą i rzeczywiście był dobry, po prostu był dobry, był fachowcem, był dobry. Ale żeby te piękne dzieła mogły wyjść spod jego ręki, Potrzebował pomocy i dłuta, i hebla, można byłoby powiedzieć prostych narzędzi. Prostych narzędzi. I te proste narzędzia są niezbędne, są konieczne, by mogły powstawać wielkie dzieła. Chciałbym w tym dzisiejszym słowie też wyrazić wielką wdzięczność, tak jak już powiedziałem, wszystkim osobom, które wykonują zwykłe, proste prace, zajęcia, które troszczą się o rodzinę, o dom, o porządek w mieszkaniu, porządek w domu, zajmują się praniem, sprzątaniem, gotowaniem, zwykłe, codzienne obowiązki, których może nikt nie widzi, których może nikt nie docenia, bo są po prostu tak oczywiste, że być może nawet za te wykonywane przez was prace nie słyszycie słowa dziękuję. A to słowo dziękuję wam się należy i kobietom, i mężczyznom, którzy tę pracę wykonują. Chcę skierować swoje słowa wdzięczności dla tych wszystkich, którzy wykonują prace służebne, wykonując swój zawód. To są panie, czy panowie, którzy troszczą się o czystość naszych miast, miejsc pracy, tam gdzie jesteśmy, gdzie się spotykamy, gdzie spędzamy czas. Wszystkie zawody służebne. Wszystkie zawody służebne. Czasami być może te osoby same doświadczają jakiegoś dyskomfortu, że nikt im nie podziękuje, że jest ładnie posprzątane, że nikt nie zauważy tego, że jest czysto. Moi drodzy, miejmy też dobre słowo dla tych osób, które troszczą się o czystość, o porządek. Staram się to robić. Nie wiem, czy was zachęcę też do tego. Ja staram się to robić, że na przykład jak jestem na stacji paliw i korzystam z toalety i jest tam osoba, która dba o czystość tej toalety, ja zawsze dziękuję. Dziękuję, że pan, pani dba o czystość. Dziękuję, że tak ładnie tutaj wygląda. No, chyba że nie. <laughs> Chyba że nie wygląda. Ale zazwyczaj jest tak, że warto tym osobom podziękować. Warto tym osobom podziękować. Podziękować tym wszystkim, którzy w jakikolwiek inny sposób troszczą się o nas. Tak, mógłbym tutaj różnych tych zawodów pewno wiele, wiele wymieniać. Wszystkim trzeba dziękować. Jesteśmy sobie nawzajem potrzebni. Pamiętam z języka polskiego ze szkoły podstawowej ten wiersz, całego oczywiście nie pamiętam, tylko tam parę słów. Murarz domy muruje, krawiec szyje ubrania, ale jakby coś uszył, gdyby nie miał mieszkania, prawda? I tak dalej, i tak dalej. Sobie nawzajem pomagamy. Tak, tyle na dzisiaj, moi drodzy. Życzę dobrej, spokojnej, błogosławionej nocy. Z Panem Bogiem.